Okazuje się, że, że no mecz mógł być do, do wygrania. Niemniej tak się nie stało, no i cóż, no. Gramy dalej. Troszeczkę gorzej niż ostatnio, no nie mieliśmy zawodników na zmiany. Daliśmy z siebie wszystko. I tak wyszło, jak wyszło.
Damy z siebie wszystko, żeby wygrać. No.
Myślimy, że, że ten skład troszeczkę odmienimy i, i jednak, no jednak zagramy lepiej w przyszłych meczach. Taką mamy przynajmniej nadzieję.
Będzie więcej, skład na pewno będzie zmieniony.
No sporo bramek poszło.
No sporo bramek, bramki to są zawsze dwie. Goli było siedem.
Wojciech Turek, bohater, bohater meczu na szczycie, remis siedem siedem, pięć bramek. No, często się panu zdarza coś takiego?
W sumie to pierwszy raz, także jestem sam trochę zdziwiony. Ale mam nadzieję, że w każdym kolejnym meczu będę tak samo pokazywał i taką samą grę proponował kibicom.
A jak ogólnie pan ocenia poziom meczu?
Poziom meczu, no trochę dziwny mecz tak naprawdę, bo na początku bramka za bramkę w pierwszej połowie, w drugiej połowie straciliśmy bodajże cztery bramki z rzędu, no i potem musieliśmy gonić i rywal trochę siadł, my żeśmy przycisnęli, no i udało się wywalczyć remis.
A Business Soccer Club, z czym będzie się panu zawody kojarzyły?
No na pewno z rywalizacją i z tym, żeby nie odpuszczać do końca, bo do samego końca, do <clears throat> końcowego gwizdka każdy wynik jest możliwy, co pokazał tak naprawdę ten mecz. No bo mówię, no przegrywaliśmy nawet nie wiem, czy było dziesięć czy siedem minut do końca, udało się zremisować. Także z tego się bardzo cieszę.
A prognoza na przyszłe mecze? Czego mam się spodziewać? Znowu pięciu bramek?
<laughs> Oby, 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 oby pięć bramek i więcej. A tak naprawdę mam nadzieję, że przyjdzie kilku nieobecnych zawodników i, i będziemy wygrywać mecze.
A coś o drużynie przeciwnej. Trudny, trudny ten przeciwnik?
Przeciwnik był wymagający, przede wszystkim dobrze w obronie grali. W końcówce, no mówię, udało nam się tak naprawdę zrobić przewagę i wykorzystać te sytuacje, któreśmy mieli. Mieliśmy tak naprawdę jeszcze dwie sytuacje, że koledzy mogli dołożyć tylko nogę, niestety nie wyszło. No i zabrakło trochę szczęścia i trochę tak samo nasze skupienie w obronie, a Przeciwnik, no myślę, że tak samo urwie punkty innym drużynom.
A prognoza drużynowa, jak, jak widzi pan drużynę w rozgrywkach? Pudło?
Myślę, że pudło. Pudło i to mierzymy w najwyższe cele, chociaż tutaj kilku <laughs> znajomych widzę, że gra w innych klubach i wiem, że na pewno nie będzie łatwo.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję ślicznie.